Mamy tą historię, która zaczyna się od sześćdziesiątego ósmego roku i ciągnie się do osiemdziesiątego dziewiątego poprzez rok siedemdziesiąty, siedemdziesiąty szósty i osiemdziesiąty. I pragnę Państwu zwrócić uwagę, że to usiłuje się zastąpić dzisiaj taką datami, cyklem pielgrzymek Jana Pawła drugiego. Ja nie chcę odmawiać tym pielgrzymkom ogromnego znaczenia. Tak z pewnością było. To, że w roku siedemdziesiątym dziewiątym te tłumy mogły się zobaczyć razem i że to było ewidentnie coś w kontrze do komunizmu, miało ogromne znaczenie. Ale czym innym jest próba opisu historii Polski tylko z pomocą tych pielgrzymek. Zdajmy sobie z tego sprawę. W jaki sposób się to, to co mówię w tej chwili, w jaki sposób się wpisuje w obecną dyskusję o Janie Pawle drugim. No, jesteśmy w dwa dni po tej niezwykle wstrząsającej audycji dotyczącej no, Jana Pawła drugiego, wówczas tylko arcybiskupa Wojtyły, jak dalece z pytaniami, jak dalece on krył akty pedofilii, nie tylko nie usuwając księży, ale nie, niekiedy wspierając księży, którzy się takich okropnych czynów popełnili. No, upadek autorytetu. Ale zwróćmy uwagę, że te pompowanie Jana, Jana Pawła drugiego na pomniki związane jest z pewną interpretacją historii Polski. Zamiast sześćdziesiątego ósmego roku, zamiast opowieści o pokoleniu, które się zbuntowało, zamiast wskazania, jak to środowisko marca sześćdziesiątego ósmego roku było zróż-, zróżnicowane, a dzięki czemu i dojrzałe, jak różne biografie się tam spotkały, zamiast tego mamy mieć opowieść o serii pielgrzymek. Serii pielgrzymek. No, wszystko prowadzi mnie to do następującego wniosku dotyczącego samej powagi tej daty sześćdziesiątego ósmego roku i tej tezy, która tutaj, której, którą powtarzam, że jest to, że ta data należy, jest ważną datą w kalendarzu opozycji demokratycznej, ponieważ opozycja rodzi się od dołu. I szczerze mówiąc, dzisiaj, widząc to, co się dzieje w naszym kraju, warto o tym marcu sześćdziesiątego ósmego roku pamiętać.
Mamy bowiem w Polsce autorytarne już rządy, łamiące państwo prawo. Mamy P R L bis czy P R L PiS. Mamy telewizję publiczną, która bardzo, a nawet czasem jest gorsza od tej telewizji z czasów yy, komunistycznych. Bardziej, szczerze mówiąc, przypomina tą telewizję rosyjską w, w chwili obecnej. No to ostatnie historie z Radio Szczecin i tak dalej, media publiczne, próba opanowania mediów publicznych, zakłamania całej rzeczywistości. A więc jakby historia niemal się powtarza. Ale i nad, trzeba, na szczęście jesteśmy w dużej, lepszej sytuacji. Jesteśmy członkami Unii Europejskiej, e, e, sędziowie się bronią, państwo prawa nie załamało się całkowicie mimo wysiłków Kaczyńskiego i Ziobry. To jednak data marzec sześćdziesiątego ósmego roku jest apelem do nas wszystkich obywateli o aktywność. I jest takim wezwaniem, że niepodległość, demokracja rodzi się od dołu, rodzi się z buntu i odwagi bardzo wielu ludzi. I to dlatego jest data właśnie w kalendarzu opozycji demokratycznej. Dlatego powinniśmy w tym dniu dyskutować o historii Polski, pokazywać, jak dalece ta historia Polski oparta jest niekoniecznie o romantyczne powstania z dziewiętnastego wieku. To w, w, w interpretacji takich ideologów PiSu jak Andrzej Nowak i tak dalej, i tak dalej. Taka romantyzacja i katolizacja całej historii Polski. Nie. To niepodległość jest owocem, jest owocem buntu obywateli. Jest owocem tego, że potrafimy być obywatelami. Ja myślę, że to nadaje tej dacie swoją, swoją wagę.
Reset Obywatelski.